Cześć, z tej strony mishon, jesteście na kanale mishon, a dzisiaj będzie odcinek jesieniarski. Porozmawiamy o jesiennym make-upie i o jesiennych zapachach. Inspiracją do tego odcinka jest nowa kolekcja Otternity, kolekcja marki STARS, która została stworzona we współpracy z Magdaleną Wołosewicz-Wydrą i tutaj właśnie Otternity nawiązuje od słowa otter, czyli wydra, do nazwiska twórczyni tejże kolekcji. I kolekcja ta jest wyjątkowa chociażby z tego względu, że są w niej podkłady. Zwykle jeżeli kolekcja jest współtworzona z influencerami czy make-upistami, to podkłady są rzadkością, ponieważ jest to dosyć trudny produkt i podkłady są tu też moim zdaniem najważniejszą częścią całej tej kolekcji, bo te podkłady robią absolutnie piorunujące wrażenie. Zrobimy sobie szybki make-up, taki podstawowy, jesieniarski. Zrobimy sobie make-up całą tą kolekcją i opowiem Wam o zapachach, które mi kojarzą się z jesienią. Lubię je jesienią bardzo na sobie nosić i chciałabym je Wam polecić. Ja dla siebie wybrałam podkład 02 i początkowo nie byłam pewna, czy on nie będzie za ciemny, ale nie wiedziałam, czy 01 znowu nie będzie za jasny, zbyt chłodny, bo ja mam dosyć taką oliwkową skórę, dlatego zdecydowałam się na 02. Natomiast nawet jeśli dobierzecie sobie źle podkład, dobierzecie go za jasny, za ciemny, albo kupiliście sobie ten podkład, a za chwilę jedziecie na wakacje i się opalicie, albo właśnie schodzi Wam opalenizna po wakacjach, no bo to jest taki okres właśnie, że na dwoje babka wróżyła, to nie ma nic strasznego, ponieważ na ratunek przychodzą inne produkty stworzone właśnie w tej kolekcji. Mixtone. I to są produkty, które służą do tego, żeby raz Wasz podkład zamienić magicznie, na przykład na taki ciut ciemniejszy, albo ciut jaśniejszy, albo troszeczkę chłodniejszy, albo go delikatnie ocieplić. Albo możecie ich używać solo do konturowania twarzy, jako bronzera i jako korektora. Co jest fantastyczne w tych kosmetykach, to to, że to jest dokładnie ta sama formuła, to znaczy te kosmetyki to jest ta sama formuła, co ten podkład, czyli formuła nawilżająca, formuła, która w dobrym stopniu zastyga na twarzy, tak żeby właśnie się z niej nie wycierać, jednocześnie nie tworzy na tej twarzy maski i z łatwością możemy budować nimi krycie. I jeżeli wśród tych kolorów dostępnych, tutaj są, ja mam cztery kolory. Jeżeli nie znajdziecie dla siebie koloru, to tak jak mówiłam, możecie sobie poradzić właśnie mieszając go z jednym z tych produktów, a jednocześnie jeszcze ten, który powiedziałam, że działa jako korektor, ten najjaśniejszy, to możecie go używać też jako bardzo jasnego podkładu, ponieważ to jest dokładnie formuła podkładu. Ta formuła jest nie tylko dobrze kryjąca, nie tylko efekt tego krycia możecie ładnie budować. Ona Jest pielęgnacyjna. Mamy tutaj peptydy, mamy tutaj ekstrakt z wina. Dzięki temu ten kosmetyk właśnie jest nie tylko kosmetykiem kolorowym, ale jest również kosmetykiem pielęgnacyjnym, a to ja lubię najbardziej. Lubię wielozadaniowość w kosmetykach. Lubię, kiedy jeden kosmetyk również służy do różnych czynności, tak jak jest w przypadku tych mixtonów. I jeszcze jedna rzecz, czyli gąbeczka, a właściwie gigantyczny gąbczas, bo to jest gąbka, która jest wielkości połowy twarzy. Ona już jest oczywiście nawilżona, kiedy nie jest nawilżona, jest tylko minimalnie mniejsza. I na początku ja się trochę wystraszyłam tej gąbki. Zastanawiałam się, po co ktoś stworzył tak dużą gąbkę. Dlaczego? Czy ona powinna być taka duża? Czy tym się dobrze pracuje? I tak, nią się pracuje cudownie. Szczerze mówiąc, to nigdy mi się tak dobrze żadną gąbką nie pracowało, bo tutaj wystarczy parę razy ją przyłożyć do twarzy i macie pięknie pokrytą kosmetykiem całą twarz. Również się zastanawiałam, czy nie będzie problemu tutaj z pracą przy oku, czy gdzieś w kącikach. I absolutnie zero problemu. Dodatkowo materiał, z którego ona jest wykonana, jest nieprawdopodobnie przyjemny dla skóry i ani razu mnie po nim nie wysypało. A to jest naprawdę ciekawa rzecz w przypadku gąbek, ponieważ niewłaściwie po każdych gąbkach wysypuję. I ja bardzo dbam o gąbki i wysypuję mnie nie tylko po takich gąbkach używanych, ale również po takich gąbkach, które dopiero świeżo wyjęłam z opakowania. Myślę, że to jest kwestia materiału, z jakiego one są wykonane, ale tutaj szczerze mówiąc nie wiem dokładnie, bo aż tak dobrze na tym się nie znam. Przejdźmy sobie do make-upu i zacznijmy rozmawiać przy okazji o zapachach. Zaczynam od podkładu i trochę naniosę sobie najpierw palcem na buzię i wklepię podkład gąbeczką. On naprawdę ładnie kryje za pierwszym razem, a jednocześnie nie daje efektu maski. Ta skóra jest cały czas taka naturalna, bardzo naturalna. Ja sobie bardzo cenię taki efekt w podkładach i tylko takiego efektu w podkładach poszukuję. Czyli taka niewielka pompka wystarczy na takie delikatne wyrównanie koloru skóry. Jakieś większe plamki czy coś, które tutaj mam na twarzy, no to pewnie wymagają odrobiny więcej nałożenia albo nałożenia korektora. Ja szczerze mówiąc nie mam problemu z widocznością takich drobnych niedoskonałości. Mi to kompletnie nie przeszkadza. Ja bardziej cenię sobie efekt naturalny na twarzy niż takiej przyklepanej maski czy no, czegoś, co jest takie super bardzo mocno dobrze poukrywane. Ale zobaczmy, jak wygląda nabudowanie tutaj krycia w tym podkładzie. No, właściwie przykrył za drugim razem. Podkład nałożony i tak jak mówiłam, to jest podkład, który absolutnie niczym nie ustępuje tym drogim podkładom z perfumerii, drogich marek, a jednak jest to podkład w cenie drogeryjnej. Naprawdę jestem absolutnie zachwycona tym produktem. Jeżeli macie skórę, która lubi się z produktami nawilżającymi, ja mam akurat skórę taką wymiksowaną, trochę przetłuszczającą się, trochę przesuszoną, bardzo mocno kapryśną i ona z takim właśnie efektem nawilżenia skóry mocno się lubi, to myślę, że będziecie mocno zadowoleni, także polecam. I skoro jesteśmy na pierwszym etapie makijażu, to opowiem Wam o pierwszym zapachu. I będzie to zapach również polskiej marki, bo stwierdziłam, że tu dzisiaj muszą pojawić się polskie marki, ponieważ marka Stars jest marką polską, a ja marki polskie uwielbiam i zawsze wspieram. Więc zaczynam od Jakuba Pietrynki i Fear of the Dark. I to jest kwintesencja jesieni, moi mili. Janek pokazuje, że to jest kwintesencja jesieni, albo pokazuje, że dobrze się nagrywa. Nie wiem, obie te rzeczy są dla mnie świetnym sygnałem. Czyli las jesienią. To jest domek, palenie w kominku, świeżo narąbane drewno, dużo dymu, mrok, ale w takiej bezpiecznej i otulającej formie. Absolutnie jest to opowieść, to jest historia, to jest poezja o drwalu, który mieszka w lesie, w drewnianej chacie. I kiedy zamykacie oczy, to dokładnie widzicie cały dzień tego drwala. I wieczór, kiedy kończy pracę i kiedy zasiada przy ognisku i słychać, wąchając ten zapach, słyszycie wręcz taki trzask pękającego drewna w kominku. To jest zapach z kategorii magiczny i nawet jeśli dla kogoś zbyt trudny jest on do noszenia na skórze, dlatego że jest tutaj naprawdę dużo dymu i dużo drewna, to jest to zapach, do którego będziecie po prostu wracać nosem, bo to jest satysfakcja, to jest coś przyjemnego, to jest jak taki powrót wspomnieniem do jakiejś bardzo magicznej, romantycznej, przyjemnej chwili. Także Fear of the Dark. I przechodzimy do następnych etapów makijażu. Teraz przejdziemy sobie do naszych mix tonerów, mix tone i będziemy sobie miksować. Ja akurat nie potrzebowałam bawić się tutaj z kolorem podkładu, ponieważ ten kolor podkładu jest idealnie dobrany do mojej skóry, ta dwójeczka 02 Cream. Ale użyję sobie tutaj tych produktów do tego, żeby wykonturować twarz i użyję sobie odrobiny korektora w okolice oka. Co jest fajne w tym korektorze, to to, że właśnie dzięki temu, że on nie ma ciężkiej, takiej zastygającej formy, jak wiele korektorów posiada, tylko właśnie ma dokładnie tę formułę, która jest tutaj w tym podkładzie, to on się świetnie sprawdza również pod oczy. Przetestowałam go też w takich cięższych warunkach, czyli na nagraniach, na evencie i on naprawdę spisuje się doskonale. I tak wygląda konturowanie tym Mixtone chłodniejszym 02 Cooler Tan. Ja bardzo lubię konturowanie na mokro, bardzo lubię mokre produkty.
Oczywiście jego trzeba jeszcze troszeczkę zdefiniować, ale tak to się prezentuje. To jest bardzo delikatny efekt, ale ja również sobie taki efekt dużo bardziej cenię ponad taką bardzo, bardzo mocny kontur. Jeżeli zależy mi na mocniejszym konturze, to dokładam sobie zazwyczaj wtedy dodatkowo suchego produktu i tutaj taki produkt prasowany, wypiekany właściwie również mamy w jednej z paletek i to też są produkty wielozadaniowe, bo można ich używać zarówno do makijażu twarzy, jak i oczu. Sobie do nich przejdziemy. Jeszcze na chwilę, zanim opowiem Wam o kolejnym zapachu, to dodam, że w tym podkładzie jest również zapach. I ja normalnie nie przepadam za bardzo mocno pachnącymi podkładami, natomiast tutaj ten zapach jest bardzo delikatny i to jest nieprzypadkowy zapach, bo to jest zapach Yves Saint Laurent Libre i to jest ulubiony zapach twórczyni tych kosmetyków, także taka ciekawostka. A kolejny zapach, o którym chciałabym Wam opowiedzieć, zanim przejdę sobie do kolejnych punktów w moim makijażu, to również polska marka i to będzie zapach, który nazywa się O Obrotach, marka Chronicles. I w ogóle perfumy tej marki chciałabym dla Was omówić, czy to tutaj, czy na Instagramie. Koniecznie zaobserwujcie mój Instagram, bo tam naprawdę bardzo dużo treści i o perfumach, i o różnych rzeczach, głównie perfumy i ciuchy, także zapraszam. I ten zapach wielu ludziom kojarzy się z wakacjami, a u mnie przez to, że on ma sporo jakiejś takiej nostalgii, to kojarzy się bardziej z jesienią. I to jest zapach nagrzanego ostatnim jesiennym słońcem strychu. Drewniane meble, skórzany fotel, przykurzone książki, przykurzony papier, mapy, stare mapy malowane atramentem. Ten zapach to wehikuł czasu i przygoda zamknięte w butelce. Ja mam tylko próbkę, ale ja na pewno zaopatrzę się w pełnowymiarowy flakon, bo jestem tymi perfumami absolutnie zauroczona. I przejdziemy sobie do korektora i to będzie właśnie ten najjaśniejszy odcień. Słuchajcie, te kosmetyki dodam jeszcze, że są bardzo wydajne, więc wystarczy naprawdę kropla, żeby wykonturować twarz i jeszcze mniejsza kropla, muszę to zrobić bardzo delikatnie, żeby użyć tego jako korektora. Korektor nałożony, przypudrowałam też buzię, więc tak wygląda ten podkład, kiedy jest już przypudrowany i myślę, że to jest dobry moment na to, żeby nałożyć odrobinę różu, troszeczkę czegoś na oczy i polecieć sobie dalej z tym makijażem. Więc ja myślę, że pójdę tutaj w ten... No właśnie zastanawiam się pomiędzy tym Otternity a Watermelon. Tu jest w ogóle cały czas zabawa słowem z tą wydrą i zastanawiam się, który byłby fajniejszy. No to wam pokażę, ten jest taki bardzo różowiutki. No, chyba nie dla mnie jednak ten bardzo różowiutki, a ten drugi.
Ten drugi chyba bardziej. Zobaczymy ten Otternity. Powiem tak, to nie są moje ulubione odcienie różu, bo ja używam kompletnie, kompletnie innego, ale gdybym ja sobie sama wybierała, gdyby to była moja paletka, to pewnie wybrałabym inne kolory różu. Natomiast ja nie jestem wizażystką, być może to są bardziej uniwersalne na przykład. Ja wybieram takie bardziej fioletowe, nie wiem jak to, tak, więcej, więcej fioletu. Okej, jednak cofam moje słowa co do różu. Podoba mi się ten róż. Podoba mi się, daje bardzo ładny, naturalny efekt na twarzy i takie delikatnie błyszczące wykończenie, z tym, że bez drobinek. Ja bardzo lubię ten rodzaj wykończenia, bo to ładnie rozświetla skórę, ale jednocześnie jej nie obciąża, bo drobiny bardzo często mam wrażenie, że obciążają skórę albo wyglądają tanio, jeśli chodzi o rozświetlacze, czy właśnie o produkty, które to rozświetlenie dają, a tutaj tego nie ma. Słuchajcie, zrobiłam sobie jeszcze delikatny makijaż oka, również tą paletką, używając koloru Oternilla i Coulter. Strasznie dużo jest tutaj tej wydry w środku. I przeszłam do kredek. I to są kredki, które służą zarówno do makijażu ust, jak i oczu. I ja sobie właśnie przejdę do makijażu oczu. Te obie kredki są w takich nudziakowych odcieniach. Ta jest taka bardziej chyba różowawa, tak, a ta jest bardziej brązowa. I ja sobie tej brązowej teraz użyję do zrobienia kreski na oku, takiego właściwie wypełnienia rzęs. Ładnie ten kolor podbija zieloną tęczówkę przez te takie ciepłe tony, takie kakałko. Oczywiście mówię o mojej tęczówce, bo jest zielona, więc po prostu lubię ten rodzaj brązu. Tą ciemniejszą kredką wykonałam taki delikatnie grunge'owy make-up, lekko taki przydymiony. I zaraz sobie przejdziemy do reszty tego makijażu, natomiast czas na kolejny zapach. I to będzie Blackbird od Olympic Orchids. I to jest wycieczka do lasu, również wczesną jesienią, podobnie jak w przypadku Chronicles, to jest jeszcze taka ciepła, wczesna jesień. Tak tutaj również mamy wczesną jesień, niekoniecznie jakąś super bardzo ciepłą. Jesteśmy w lesie. To jest las mieszany, jest tam i bardzo dużo iglaków, i bardzo dużo drzew liściastych. Niesamowicie żywy i naturalny zapach zieleni i jeżyn. Chyba najbardziej naturalny zapach jeżyn, z jakim kiedykolwiek w perfumach się spotkałam i chyba najprzyjemniejsze owoce również, z jakimi w perfumach się spotkałam, ponieważ ja nie jestem jakąś specjalnie dużą fanką owocowych zapachów. One często są sztuczne, chemiczne.
Tutaj jest zero chemii i zero sztuczności. Naturalny, przestrzenny, mnóstwo w nim iglaków, bardzo dużo drzewa iglastego, bardzo dużo takiej żywicy i jednocześnie czegoś takiego miękkiego, zielonego, takiego mchu. Słodyczy dojrzałych, ogromnych jeżyn, miodu, ale to nie jest taka typowa słodkość. To jest taka słodkość i cierpkość jednocześnie. Kojarzy mi się to z wycieczką do lasu i powrotem, kiedy wracacie wymarznięci, ale usatysfakcjonowani. Troszeczkę głodni i na stole już czekają kanapki, które zrobiła dla Was babcia. Takie typowe kanapki z serem, ogórkiem, pomidorem, sałatą, szynką, wiecie, taki klasyk babciny. Siadacie do stołu i co więcej, na stole ląduje herbata. I to jest herbata, do której dodany jest syrop z pędów sosny i z właśnie tych jeżyn, tych takich bardzo dojrzałych jeżyn. A wszystko to osłodzone jest miodem i to jest właśnie ten zapach. Kolejny komfortowy, nieprawdopodobnie pięknie, oryginalnie pachnący zapach, który jednocześnie bardzo długo zostaje na skórze. Zanim przejdę do drugiej kredki, tej chłodniejszej i obrysuję nią usta, to jeszcze chciałam Wam pokazać kolejny bardzo niezwykły kosmetyk w tej całej menażerii i to jest eyeliner. I to jest eyeliner również w dosyć ciekawym odcieniu, ponieważ to jest taki kolor dojrzałego wina i inspiracją było tutaj jakieś konkretne wino właśnie. Jak się nim tak maluje, to on wygląda na swatchu trochę, jak patrzyłam w kamerze, jakby był czarny. Jak patrzę na niego, zależy w jakim świetle, czasami wygląda, jakby był brązowy, ale to jest właśnie taka bardzo, bardzo głęboka czerwień wpadająca w brąz i ocierająca się o te czarne tony. I co jest niezwykłe, to to, jak on bardzo świetnie zastyga na skórze. I przed chwilą go pomalowałam i on naprawdę pięknie zastyga. Można go pocierać, trzeć i on naprawdę nie schodzi. Dopiero trzeba użyć jakiegoś tłustego produktu, żeby się go ze skóry pozbyć. Więc tutaj dwuetapowa pielęgnacja jest absolutnie potrzebna. I ja bym nim zrobiła tylko bardzo delikatną kreskę. Nie chcę robić takiej bardzo dużej kreski. Natomiast używałam go już i nim się niesamowicie łatwo maluje. Naprawdę, jeżeli nie macie wprawnej ręki, ja nie malowałam kresek od chyba roku i świetnie mi się nim malowało kreski, więc zrobię nim tylko takie wypełnienie, żeby mocniej te kreski tutaj przy oczach zaznaczyć. I zaraz przejdziemy sobie do ust, czyli użyjemy tej jaśniejszej kredki. Twórczyni tych kosmetyków, opowiadając o kolorach tych kredek i szminek również, bo tutaj są jeszcze dwie szminki również takie nudziakowe.
Ja fanką takich nudziaków nie jestem, tych wszystkich ust ombre i tak dalej, nie przepadam za tym, natomiast bardzo cenię sobie takie kredki, dlatego ze szminki chyba dzisiaj zrezygnuję. Natomiast twórczyni tych kosmetyków mówiła, że bardzo zależało jej na tym, żeby te odcienie tych nudziaków były takie nie za ciepłe, nie za chłodne, żeby było wszystko takie w sam raz. I porównała to parę razy, zresztą to jest też na pudełku ta informacja, że to jest trochę jak z tortem, że dobry, nie za słodki. I ja mam też taki dla Was zapach, dobry, nie za słodki. Usta obrysowane, dałam dodatkowo odrobinę błysku na nie, żeby nie były takie bardzo matowe. Ta kredka to jest świetny sposób na to, żeby sobie optycznie usta powiększyć, albo jeśli macie problem z nierównościami czerwieni wargowej, to tę czerwień wargową sobie wyrównać. Naprawdę fantastyczny odcień. Nie wiem, czy on ze wszystkimi będzie tak pięknie współgrał, ale dla mnie i do mojego koloru ust jest po prostu perfekcyjnie dobrany, więc on mi się strasznie podoba. Tak to wygląda po tym, jak już wytuszowałam rzęsy i pomówmy sobie o kolejnym zapachu. Tym dobrym, nie za słodkim. I to będzie Gâteau Blackout od DS & Durgi. I to jest takie bardzo fancy, czekoladowe ciasto z wiśniami zjedzone przy ognisku. Dokładnie tak. W lesie. Ale w lesie nie wolno palić ognisk, jakby co. Więc to jest ciasto czekoladowe z wiśniami zjedzone przy ognisku w lesie na jesiennym spacerze. Z jednej strony gourmand z nutami czekolady, kakao, wiśniami czy tam czereśniami, wanilią. Z drugiej nie jest to absolutnie przesłodzona historia na temat deseru, bo to deser z kategorii tych raczej wytrawnych. Do tego leśne nuty, sosny, ogniska, kadzidła. Tutaj ta ciężkość została złagodzona pudrowymi nutami, irysem i piżmem. Są naprawdę łatwe i przyjemne w noszeniu. Takie otulające i komfortowe jak bardzo mięciutki kocyk i kubek kakao w zimny, jesienny dzień. Dobrze, więc ostatni punkt. Ostatni punkt w tym makijażu to jest ostatnia paletka i to też jest taka multifunkcyjna paletka z błyskami. Te błyski są 4. Ja ostatnio nie użyłam w ogóle błysków w makijażu. Zrobię wyjątek, żeby Wam pokazać, jak to wygląda, ale zrobię to po swojemu, tak jak lubię, czyli tylko z odrobiną takiego muśnięcia. I myślę tylko, na który kolor się zdecydować. Sprawdźmy sobie wszystkie 4 na palec. Słuchajcie, ciężko mi jest zrobić swatche na mojej ręce, bo jak widzicie, na mojej ręce się swatchy <laughs> raczej nie da zrobić. Ale ja sobie tak tutaj podglądam, który kolor by był najlepszy. Ja bym poszła chyba w ten taki z tymi miedzianymi nutami i dosłownie odrobinę go nałożę tylko tutaj Dla takiego bardzo delikatnego błysku. Mój makijaż jest gotowy. Tak się prezentuje. Tak się prezentuje. Dajcie znać, co myślicie. Dajcie mi też znać, czy mieliście już kontakt z tymi kosmetykami i jakie jest Wasze zdanie na ich temat, bo jestem bardzo ciekawa. A ja Wam jeszcze opowiem na koniec o ostatnim jesiennym zapachu i to będzie Amber Kizo. I zostawiłam go sobie na koniec, bo to jest mój absolutny ulubieniec. I Amber Kizo to jest zapach, gdybym miała wybrać jeden, taki absolutnie ulubiony, którego muszę używać, tylko jednego, no to byłby to prawdopodobnie Amber Kizo w tym momencie mojego życia. I gdybym miała wskazać również zapach, którego flakonów zużyłam najwięcej, także wydenkowałam, to również byłby Amber Kizo, a biorąc pod uwagę, że ja mam zapachów naprawdę ogromną ilość, no to bardzo dużo mówi o tym zapachu. I jest to również zapach, za który zbieram zawsze najwięcej komplementów. Jeżeli ktoś mi mówi o tym, że pięknie pachnę, albo pyta mnie, czym pachnę, to zazwyczaj pyta wtedy, kiedy pachnę tym zapachem. A to dlatego, że on zostawia za sobą nieprzyzwoicie wręcz długi i intensywny ogon. Jest mroczny, dymny, kadzidlany, niezwykle seksowny. Jest to zapach jesiennego lasu, dymnego kadzidła, grubej skórzanej kurtki i świeżego tatuażu. Absolutnie hipnotyzujący i uzależniający. Ale dla mocnych osobowości. Zapach nie dla każdego, nie każdy lubi się z tym zapachem, nie na każdym też ten zapach dobrze pachnie, ale myślę, że warto go sprawdzić, bo może on zostać Waszym numerem 1. A i jeszcze jest mega trwały i mega wydajny. A gdybym miała wybrać z dzisiejszych kosmetyków swoich ulubieńców, to na pewno ulubieńcem byłby podkład razem z tą gąbką w duecie super. Na pewno byłyby to te miksery do koloru, bo uważam, że to jest absolutnie rewelacyjne rozwiązanie. No i super również są te kredki i eyeliner, który zastyga i ciężko jest go zetrzeć, więc nic Wam się nie rozmarzy, nic się nie zmyje. To są takie moje absolutne topki w dzisiejszym makijażu. Napiszcie, jak Wam się podobał dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia, pa!